Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Techniki, analizy, ciekawostki i konkursy. Wszystko na kanale M M A Skills, także wbijaj. Hej!
Mariusz Olkiewicz, InTheCage kropka p l. Znajdujemy się na oficjalnym Media Dayu przed galą F E N trzydzieści pięć, a ze mną jeden z bohaterów, Kacper Miklasz. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Kacper, no widzę, że tempo sobie narzuciłeś e, srogie w tym roku, nie ma e, leżenia i czekania, tylko ciągle walka za walką, walka za walką. Tylko to, to, to zanim przejdziemy jeszcze do Michała Piwowarskiego, bo to też bym chciał zapytać, to ten sparring ostatni, bo ja bym to sparingiem chyba nazwał. Przyznaję, że nie widziałem, ale słyszałem, że szybka, łatwa robota.
No wygrałem to w czterdzieści pięć sekund, ale nie ma co się chwalić, przeciwnik nie był z górnej półki. To było tylko na odbudowę, zamianę z Adama Oknińskiego, Marcin się wywiązał z obietnicy, że zawalczę i zawalczyłem, tak.
Ale żałujesz troszeczkę, że nie doszło do walki z Adamem?
No tak żałuję, tak, bo mieliśmy swój konflikt do wyjaśnienia, Adam doznał kontuzji i jak się wyleczy, to może stoczymy swój pojedynek.
Hmm. Więc tak chciałem zapytać, czy ta walka, to zwycięstwo ostatnio to jednak daje coś, mimo że było szybkie, łatwe i się nie namęczyłeś, to jest jednak podbudowuje trochę psychikę?
No w końcu poczułem to znowu torę, że właśnie agresję i zaciętość w walce, no.
W takim razie do Michała bym e, wrócił, no wszyscy mówili, że albo ty w stójce, albo on w parterze, no wyszedł scenariusz numer dwa, więc teraz jest ambicja podrażniona i tego parteru trenuje znacznie więcej, czy po staremu trenujesz?
Czy no na pewno no staram się bardziej w grapplingowo i zapasy iść, ale też cały czas tą stójkę trzymam, w czym jestem najlepszy, tak? Mój teraz kolejny przeciwnik na Fenie jest, jak z tego co widziałem, takim bardziej stójkowiczem niż parterowiczem, więc myślę, że ta walka będzie ściągnęła się cały czas w stójce i wtedy pewnie będę miał większe szanse niż w parterze, tak, żeby wygrać tą walkę.
Nie, nie zawalczyłeś z Adamem Oknińskim, ale Okniński tym zostaje. E, trener Mirosław zostaje w narożniku twojego najbliższego rywala. Czy na ciebie to wpływa jakoś, bo wielu zawodników musiało się z tym mierzyć i naprawdę z najwyższej półki, z niższej półki, każdy sobie radził z tym lepiej, gorzej, e, inaczej. Czy na ciebie to w ogóle rusza, że to nie zawodnik wchodzi w trash talk, tylko jego e, narożnik?
No co no, trener Okniński na pewno ma dobrą strategię, tak. Też walczyłem z Michałem Pasternakiem i on był też w narożniku, też miał swój plan i Michał ze mną wygrał, ale teraz no co, nie będę patrzył na narożnik, tylko patrzę na przeciwnika, tak, wychodzę do klatki, daję z nim bój i na pewno jest adrenalina, tak, on na pewno nie będzie słyszał wszystkiego swojego narożnika, bo ja wiem sam to po sobie, jak adrenalina skacze, to praktycznie połowy z tego, co mówi narożnik, nie słyszysz, tak.
Chłodna głowa weszła przed walką z Michałem Piwowarskim i teraz mimo tej przegranej, jak do tego podchodzisz? Czy to jest dobry kierunek w tą stronę iść? Tak ci jest lepiej z taką chłodną głową, czy jednak wolisz, jak te emocje buzują już dużo wcześniej niż przed walką?
Wolę być wyciszony, bo mi to daje właśnie większego kopa, więcej siły w sobie, bo miałem często tak, że potrafiłem wybuchać i to z siebie wyrzucać nawet w dniu walki, tak. Teraz wolę sobie usiąść, się wyciszyć i dać dobry pojedynek.
To zapytam o limit wagowy. sto kilo, catchweight. E, czyj to był pomysł? Kto, kto tak zadecydował, kto wszedł z taką inicjatywą?
Ogólnie no, zostałem zapytany przez Pawła Jóźwiaka, w jakiej kategorii chcę z nim zawalczyć. No to oczywiście powiedziałem sto kilogramów, tak, bo waży dziewięćdziesiąt osiem czy dziewięćdziesiąt dziewięć, nie wiem, się nie ważyłem teraz. I on też właśnie zbijał zawsze na dziewięćdziesiąt trzy. I właśnie chciałem z nim stoczyć pojedynek w sto kilo, no bo teraz miałem tę walkę tydzień temu, w piąt-, nie, w piątek, nie tydzień, jeszcze tydzień nawet nie minął. <laughs> No miałem w piątek walkę i właśnie to była walka w Open, tak? I w ogóle myślałem, że będę taki wycieńczony, jak będę zbijał tą wagę, więc pomyślałem, że zostanę w tej stówce i się czuję najlepiej.
Mm. W takim razie pytanie o, o atuty. No mówisz, że stójka bardziej, no ale z tym Salamowem ostatnio w tym parterze było trochę kotłowania, tam jakiś sweep chyba nawet był, radził sobie zapaśnicze. Czy jesteś gotowy ewentualnie, jakby wpadł na pomysł, aby zrobić to, co Michał Piwowarski?
No nie wiem, no zobaczymy, co pokaże walka, tak? No ja jestem nastawiony wyjść, wygrać, yy, zdjąć z niego duszę i co? No i dopisać sobie kolejny pozytywny wynik do rekordu, tak?
W takim razie kto w narożniku?
No to zobaczycie podczas F E N trzydzieści pięć.
Czyli będą niespodzianki.
<laughs>
No i na koniec kibica, o to też muszę zapytać, bo Struda wraca, to jest od razu inny klimat. Fighterzy mówią, że to jest takie no, trochę polskie Fight Island jakby i mamy tutaj zupełnie inny klimat i ci kibice niosą, ostatnio ma być połowa, wiadomo, że tam troszeczkę było chyba ich finalnie więcej, tutaj już chyba siedemdziesiąt pięć procent obiektu, może być nawet tak, że coś pięknego. Ciebie to nakręca, jak oni faktycznie są za tobą, krzyczą i dopingują, bo tak jest.
No ogólnie się cieszę, bo to jest u mnie na Mazurach, tak? Ja ogólnie pochodzę z Ełku, tak? Teraz obecnie mieszkam w Rzeszowie, tak? I właśnie bardzo się cieszę, że mogę wystąpić na Mazurach, no bo tam jest publiczność, tak? Z mojej strony, tak? I myślę, że dostanę doping, którego potrzebuję i ten pojedynek wygram.
To czekałem w takim razie no, na ogień w klatce, jestem pewien, wiem, że nie będzie decyzji w tym starciu, także czekam, będzie na pewno grubo. Dziękuję Ci za poświęcony czas i widzimy się na ważeniu.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.
Dzięki.